Na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam zdjęcia mojego, no zdjęcia, film mojego kłada, jak odpala. Kiedyś będzie film, jak będę jeździł, może z moim kumplem, Będzie też jeżdżenie, jest ze mną dzisiaj mój brat. Hello. O, tam stoi nasz Fadroma. Tu wam pokażę mojego kłada. Kiedyś będę jeździł też ten. Będę jeździł nim, będzie film, jak będę nim go odpalał, testował go. Wyciągniemy sobie go. Weź Olek, zejdź. Oczywiście pozdro wszystkich, co mnie oglądają. Dzięki za dobicie aż ze wszystkich filmów 9 subskrypcji. Bardzo się cieszę. Bo jak na mnie to jest dużo. Ja nie jestem tam jakimś superowym jakimś youtuberem, ale ja się z tego powodu bardzo cieszę. Pozdro moich kumpli, wszystkich, moich, w ogóle moich widzów. Zostawcie łapę w górę, napiszcie, czy podoba wam się mój kład. No kurde, pan jak tam kierujesz? Sorry, że tak majtam wszystkim, ale mój brat trochę... No nie opanowuję, no człowieku. Koła wystarczyło skręcić. To jest mój kład. Ładny. Ładny, chodzi. Nie rób, nie rób. O, zobaczcie. 125, 125, 110. Bardzo fajna maszyna, bardzo dobrze idzie. Za dużo paliwa nie mam, ale jest. Tylko jest mały problem, że łańcuch rozerwałem, bo pojechałem na taką małą przejażdżkę. Wjechałem w dziurę i mi się łańcuch urwał. I pchaliśmy go z kolegą do mojego domu. Tam zaspawałem go, udało mi się z tatą. Zaspawałem. Zaczął mi dalej jechać. I porobiłem go. Silnik taki, jakby ktoś nie wiedział. Piszcie, czy ktoś też ma taki. Pokazałbym wam, jak jedzie, ale... I piszcie, czy ktoś ma na takie coś, bo mój kolega sobie przerobił gaz na tą, a ja mam na tą... No, także polecam 125 w dobrym stanie. One chodzą około 3-4 tysiące, 3, 3, 2, 3 tysiące, 3500. Kupicie, części do niego bardzo tanie. Koła akurat, na koła nie patrzcie, bo koła mam od dwusetki. Nie widać tego, ale gdzieś tu powinny być może rozmiary. Bo mój kolega ma Keewaya stówę. O, jak coś tam widać, jak może widać, to ja mam 19 na 7, a tylnie koła mam na 8, 18 na 9. No i polecam, bardzo fajna maszyna, mówię.
Zostawcie oczywiście łapę w górę. Łapę w górę. Łapę w górę dajcie, subskrypcję, komentarz i pozdro wszystkich. Mój kolega sobie teraz będziemy w lato jeździli pod lasem kładami, także może będzie... No nie! Może będzie jakiś film, że jeździliśmy, ścigamy się, jeździmy. To tak na odcinku widać, że on jest czerwony, pomarańczowy, ale on jest czerwony. Także piszcie, czy wam się podoba. Dzięki, nara.